A wczoraj byliśmy na kolacji. Zgadnij, ile wydałem na steka. Oczywiście nie ja płaciłem za tego steka. Nie zapłaciłem takich pieniędzy. Za steka, deser i dwa razy gin sour. 700 zł. Połowę steka wyjebałem, ale nie mówcie nikomu, bo mi nie smakował. Ale gin sour było dobre. Trochę ludzie na mnie dziwnie patrzyli, bo przyniósł mi z tego steka, bo ja powiedziałem, że chcę medium, nie? Wysmażony. Przyniósł mi z tego steka, on jest cały kurwa krwisty, taki w chuj. No ja mówię, że tego nie zjem. Znaczy zjadłem trochę i powiedziałem mu, żeby mi to podgrzał jeszcze. Podgrzał mi to, przyniósł i było jeszcze gorsze.
Move my hands and feet all on my own.
No to co? Jak się zapytał, czy wszystko smakuje, pytał się, is it good? Ja powiedziałem mu no. I didn't like it. Tak się na mnie spojrzał. No i co? Później ktoś zapłacił za rachunek i wyszedłem, jest, co nie?
I'm gone.
<laughs> Ale gin sour było zajebiste. No nie wiem. To jest jakieś pojebane tak szczerze, że my mamy score. Jaki mamy score? 3 wygrane, 6 porażek i my chodzimy do jakichś restauracji zajebistych. Mi się wydaje, że my nawet nie powinniśmy jedzenia dostawać. Mamy 3-6. Serio, mi się wydaje, że my nawet jedzenia nie powinniśmy dostawać. Powinno być takie coś, że dopóki nie wygramy, nie wiem, 3 gierek z rzędu, to naprawdę nie powinno być jedzenia. Ja tak uważam.